Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Querton, a to siedemnasty odcinek serii Zagrajmy w Rayman Origins. No i tak wiemy, miałem w tym odcinku grać umarłym Raymanem, aczkolwiek nie, nie gramy nim, yy, bo iż ponieważ po podliczeniu elektronów, yy, które mógłbym zdobyć z... Patrzcie, czekajcie. Gdzie tutaj będę miał? Tutaj chyba. O. Yy, trzecie kółeczko. No i słuchajcie, tutaj mam trzy elektrony do zdobycia, mam dwa. Trzeciego nie mam, ponieważ właśnie nie mam tutaj yy, limitu, jakby wystarczającej liczby lumów. No i yy, właśnie te poziomy chciałem sobie ponadrabiać, żeby mieć te dwieście dwadzieścia elektronów i móc wam, słuchajcie, móc zagrać dzisiaj umarłym Raymanem. Ale niestety tego nie zrobiłem, ponieważ po podliczeniu tych wszystkich poziomów, tych wszystkich elektronów, które mógłbym zdobyć, no to będę miał ich dwieście trzynaście, a więc no, będzie to dużo za mało, żeby zdobyć umarłego Raymana, tak więc niestety, ale do umarłego Raymana będziecie musieli poczekać dopiero do czasówek, bo dopiero tam nim będę grał prawdopodobnie. No a my nie będziemy przedłużać i zabieramy się za poziom kolejny, no i będzie to zbyt cwana skrzynia. Elektrony otworzą drogę. No właśnie, już po raz ostatni słyszymy te słowa z, z, ze strun głosowych tego gościa. No i kurde, to też jest skrzynia cwana. No cóż, dobra, lecimy. Ale nie jest, nie jest, naj, nie jest to najtrudniejsza skrzynia ze wszystkich. To jest jakiś tam plus jeden. No i co, dzisiaj w końcu nadejdzie ten nieszczęsny, najtrudniejszy poziom w grze. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. To będzie w praniu. Poziomów też dzisiaj nie ma dużo, tak więc raczej to nie będzie jakiś długi odcinek. Ale zobaczymy. A okej, już widzę, gdzie nie będę mógł przyspieszać za bardzo. Tutaj pozwólcie, że się skupię. W ogóle w tym odcinku zapewne nie będę wiele mówił. No bo dzisiaj, no, najtrudniejsze poziomy w grze tak naprawdę nam pozostały. No i ten najtrudniejszy. Dobra. Rayman, kurde, nie doleciał. Nawet nie był w połowie, żeby dolecieć. <laughs> Dobra. Okej.
Doleciałem! Ale coś nie wyszło. Doleciałem, ale coś nie wyszło. Ja się w dzisiejszym odcinku tak będę darł do tego mikrofonu, tak będę pluł na niego pewnie. Oj. Szczerze mówiąc, o ile nie jestem jakiś zbyt przestraszony, to jestem giga ciekaw, jak to ostatecznie wyjdzie z tym poziomem najtrudniejszym. Naprawdę jestem ciekaw. Okej, dobra, tutaj mi to miało powyrastać, oczywiście. No ale jak mówiłem, no, to nie jest jakaś specjalnie trudna skrzynka. Zamiast dwudziestu w trzy minutki się uwinęliśmy mniej niż trzy minuty. No, mniej niż cztery bardziej. Dobra, no i co, powracamy do rozdroży. Powracamy do rozdroży, no i co? Niesamowite! Odnalazłeś wszystkie zęby czaszek. Proszę do krainy żywych umarlaków przez chrapiące drzewo, jeżeli się odważysz. No i co? Tutaj faktycznie możemy zejść już do tej krainy. Pokażę wam. Wielki moment. Widzicie, jak się szczerzy ziomek? O. Kurde. Dobra. Nadal jednak chyba tutaj będzie to samo. Obawiam się. Wow! No nie chciałem tego zrobić. Nie, tutaj mam to samo. No i co, w każdym razie tutaj mamy przejście. No jednak no logiczne, nie będziemy tutaj iść, ponieważ to sobie zostawimy na jutrzejszy, ostatni, fabularny <laughs> odcinek z tej gry. No a dzisiaj zajmiemy się dokończeniem tego świata faktycznie. Yy, tego świata. Ponieważ obiecałem, że będzie najtrudniejszy poziom w grze. No to będzie, no to będzie. Właśnie, właśnie go zaczynamy. Otóż najtrudniejszym poziomem w grze jest odkrycie. Mam nadzieję, że to faktycznie już jest ten, bo ja ich, ja nas nie pamiętam, ale... Tak, to jest ten poziom, jak ja go nienawidzę. Tam w tle były jakieś zdjęcia, będzie się trzeba temu przyjrzeć, a tymczasem... Zaczynajmy! O kurde, tego się nie spodziewałem. Bo tam ogólnie coś nas zaraz powinno zacząć gonić. Otworzy się to może? Chyba nie.
O, tego się nie spodziewałem. O i teraz, dobra. No i zaczynamy. Zaczynamy najpierw od trudniejszych walk z bossami. Najpierw od tego ziomeczka sprzed paru odcinków. Aha, super. Dobra. Nie ma. Hm. Nie atakuj mnie, dobra. Sorry. Nie zobaczymy, jak to będzie wyglądać z tym poziomem. No nie ukrywam, chyba dwa razy na tym poziomie musiałem spasować, bo nie byłem po prostu w stanie ukończyć gry. Wiele lat temu. Po prostu było to dla mnie już zbyt trudne. Dobra, to będzie boss chyba taki sam. No i nie wiem, czy zdążę. Obawiam się, że nie, ale jednak. O, o. A. Teoretycznie nie jest to jakaś trudniejsza wersja, to jest teoretycznie to samo. A teraz... Tylko teraz to jest wszystko krótsze i... Wow. Tylko teraz to jest wszystko niby krótsze i mechaniczne, lepiej wyglądające. Nie wiem, nie wiem. Jak w ogóle mogliście zauważyć, na tym poziomie też nie ma jakichkolwiek elektronów. Więc tutaj też mi się nie liczą. Ciężko to w ogóle nazwać takim typowym poziomem, bo to jest bardzo specyficzny poziom, naprawdę. Zresztą zaraz będziecie poznawać jego dalszą część. Ale zresztą już chyba zdążyliście zauważyć, że no nie jest to coś typowego, coś co było, coś co zawsze mieliśmy dotąd okazję zobaczyć. A, a miała tu być umarły Rayman, dobra. Jesteśmy tutaj znowu. Jak widzicie, na strunkach. No i kolego, czas się rozprawić z tobą. Nie. Nie zapominajmy, że to jest gra P G siedem.
Ale to, co mi się idzie przyznać, to to, że wpada w ucho. Au. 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 Go, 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 go. Au, au. Mm, a, a. A, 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 a. To też jest jakiś remix, słyszę. Tak, to jest remix muzyczki. Nie, no to, to, to nie. To w Rayman Legends mamy remix tej muzyczki. Ale to też może jest jakiś remix, nie wiem. Patrzcie na Raymana, nie mogę. <laughs> To jest ten. Elvis. I ucieka. I go nie ma. A tam w tle... O, tu jest ten plakat właśnie, możemy się w ogóle przyjrzeć temu miejscu, co to jest. Możemy wrócić, ale ja, ja wracać nie chcę. Tutaj jest ta zapadka, tutaj jest to miejsce tego ziomeczka, gdzie on sobie stał i coś robił, tam są jego kapelusze. On, on też był chyba w Raymanie trzy właśnie, nie wiem, czy to są nawet jego plakaty z Raymana trzy. Ja tych gier nie znam, ja tak, tak tylko tak ze skojarzeń. Eee, co my tu jeszcze mamy? No tutaj plakat, to mi wyglądało na skrzy- skrzynię mechaniczną taką. Może też jakieś nawiązanie do starszej części. No i jeszcze mamy lumy, ale dobra, bo ziomek nam ucieka. O kurde. No szczerze powiem, że ten fragment to moje największe nemezis życiowe. Nigdy nie spotkałem się z niczym trudniejszym w grach niż ten oto fragment, ale mam nadzieję, że po latach nie, nie pójdzie tak źle. To też nie jest jakieś arcytrudne, mi to po prostu sprawiało lata temu problem i przez to się to zapamiętałem, ale rzeczywistość jest taka, że faktycznie jakieś nie wiadomo jak trudne to to nie jest. Tutaj też troszeczkę inaczej skaczemy, jakby tutaj, czuć tutaj tą grawitację trochę. Aha! No to nieźle. Łap za to i skacz. Strasznie to jest odczuwalne, to skakanie wyżej. Ja się tu mogę unosić, ale widzę, że i tak mi ekran zjada.
Muszę jednak przyznać, że jak sam zbytnio gier Ubisofta nie lubię, to jednak przy Raymanie się postarali. I to miejsce wygląda obłędnie moim zdaniem. Miejsce wygląda obłędnie. Dobrze. Czuć tutaj wielkość tego całego miejsca. Cokolwiek to jest za miejsce. Ej, jak sobie teraz myślę o tej nowej Prince of Persia od Ubisoftu, nie? I tak sobie myślę, że kurde, to jest dwa D, to jest dwa D. Tak bardzo bym chciał, żeby jednak ten Rayman powstał. O kurde! Eee! Łap się! Mam to! To się teraz może wydawać śmieszne, ale ja serio tutaj pasowałem kiedyś moją rozgrywkę. Ach. Faktycznie, to z perspektywy czasu nie było to takie trudne, ale jednak. No i to jest tak naprawdę nowy poziom, tak jakby. W pewnym sensie. No i to jest, to jest też jest trudniejsza część tego poziomu. Nie wiem, czy tutaj liczą się lumy. Będę zbierał, będę się starał. Ale nie wiem, jak tutaj to wygląda. W każdym razie to też jest bardzo trudna część, trudniejsza, jak mówię. Patrzcie, kostki lodu. Ała. Ja nie wiem, jak to jest też z checkpointami w tym fragmencie. Wolę się oczywiście nie przekonywać.
Tu jest sto procent checkpoint. O, o. O kurde. A, a. A. Ja się kręcę. <laughs> No, a co? Lumów nie ma oczywiście. U. Nic nie mówiłem. Sporo ich było. Zawsze jest też to pół sekundy po piosence, kiedy też jeszcze można zdobywać podwojone lumy. Co, teraz jeżeli się nie mylę, ostatni boss... Nie, dobra, sorry. Coś mi się powaliło, to nie jest ostatni boss. Warto je właśnie kierować na siebie. W ogóle patrzcie, jak fajnie im te antenki skaczą, kiedy zmieniam stronę lotu. Te antenki u nich fajne, fajne. W Legends już tego chyba nie ma. No i co, teraz trzeba obijać statek. Kolejny boss. No, to jest taki boss, taki wiecie. Boss, o którym zapomnicie, że, że był, bo nie, niejako jest to po prostu dalsza część poziomu. O kurde, ale szybkie skubane. O. Teraz ba- w balona walimy im. Dobra, fajnie było się tutaj nie nadzieć faktycznie na te... O, skubana! Ała, i się ostatnio nadziałem. Ostatecznie. Dobra, szczerze mówiąc, zadowala mnie wizja tego, żebym tutaj nie zginął. Ale widzę, że już tam leci za mną coś. Yy, dobra, lepiej nie tak blisko, bo już zginę. To jest piękne, że to jest koniec gry, a to druga cutscenka. Nie? Tak, dotarliśmy do jądra świata. To chyba z... z... Lekkie nieopóźnienie. Trochę zbyt wcześnie to zro... zrobiłem. To psiu.
A! No jest. No. Chillera i Utopia. Świat, świat niepokonany, uratowany. Hm. dwieście siedemdziesiąt pięć ślumów. Kurde, no nie mówcie. Tu też? Tak, to jest ten moment. Słuchajcie, powiem wam szczerze. Rayman jest w wielu rzeczach świetny, ale żadna gra nie zrobiła tak genialnych napisów końcowych. Tylko czekajcie. No nie mówcie, że w tego w Origins nie ma. No co wy mi chcecie... Chcecie mi powiedzieć, że tego nie ma w Origins? A to nie będę spoilerował w takim razie, ale w Rayman Legends napisy są niejako częścią rozgrywki. A dobra, to... To, to gdzieś to mam. Gdzieś mam. Twórców. Serio nie było to... Ej, nie. Szczerze jestem teraz pewien. Ci, co grali w Legends, wiedzą, co można robić z napisami. Jestem wręcz pewien, że to również było w Origins. A, się teraz zawiodłem. Ci, co grali w Legends, to wiedzą, o co mi chodzi. Na pewno. A, dobra, no to w takim razie powracamy do rozdroży marzeń, to mam te napisy gdzieś. <laughs> Dobra, powracamy. No i do drodzy widzowie, drodzy widzowie, właśnie zakończyliśmy teoretycznie Raymana? Teoretycznie, no teoretycznie tak. W, mówię w teorii, bo tak, czasówki, medale. Świat żywych umarlaków, odkrycie, a, bo to są dwa poziomy, wynoś się, strzelanie do gwiazd. A gdzie tutaj niby trafiamy, jak sobie tak pójdziemy, o. Jestem ciekaw. To będzie ten moment, kiedy zaczynamy biec za ziomkiem, nie? Ta, dobra. Okej, powracam do rozdroży marzeń. Nie no, słuchajcie, kurde, szczerze mówiąc, to jest jedna z tych serii, które bardzo przyjemnie mi się nagrywało. I tak z perspektywy czasu teraz jak to na to patrzę, to nie nazwałbym odkrycia, wynoś się i strzelania do gwiazd najtrudniejszymi poziomami w grze. Nazwałbym to faktycznie roboty nie popełniają błędów, ale nie wiem, po prostu tak mi strasznie to odkrycie zapadło w pamięć. Strasznie nie lubiłem tego poziomu, no. Ale rzeczywiście z perspektywy czasu widzę.
To, że to jednak nie był faktycznie taki najtrudniejszy poziom, no ale co, słuchajcie, no. Mamy świat żywych umarlaków przed sobą. To jest... Zobaczycie. Ci, co grali, wiedzą. W każdym razie, no zrobię z tego osobny film. No i tutaj się pożegnamy. Widzimy się w kolejnym odcinku kończącym tą główną serię z Raymana Origins. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się. No i cześć.